Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Moi drodzy, dzisiejsi bohaterowie to coffeecat w czołgu, który nie ma ikonki, czyli M46 Patton KR, czołg premium nowy w takim tygrysio, lwio, panterowo jakimś malowaniu. Tutaj przy okazji polecam, jeśli ktoś nie zna, to fioletowy poradnik VDR-a właśnie na temat tego czołgu. Patton to taki tygrys, który nie jest tygrysem, no taki generalnie śmieszny czołg. Na pewno to malowanie jest dość ciekawe, ponieważ takie oczy kocie na jarzmie, pazury na tych osłonach gąsienic, no i przy okazji też taka paszcza na przedniej płycie. Ale dobra, dość o wyglądzie. Patton, czyli amerykański med 8 poziomu premium, zarabiający jak normalna premka, z losowaniem jak normalny czołg, czyli do dziesiątek, no ale tutaj w losowaniu niezłym, ponieważ przeciwko sobie mamy tylko 3 dziewiątki, ale niestety po drugiej stronie jest typ czwarty z dobrym graczem na pokładzie, który od razu już ma pierwszy frag na początek, także widać, że łatwo nie będzie, ale na szczęście ten typ blisko bazy, więc pewnie pojedzie na przepychacz, a tutaj oczywistą zaletą większości czołgów amerykańskich jest to, że mają mocne fronty wieży oraz bardzo fajnie opuszczają działa, co w tej bitwie się bardzo przyda i tak właśnie należy tym czołgiem grać, czyli grać na opuszczanie działa i umożliwianie przeciwnikom obijanie bardzo niewielkiego fragmentu czołgu, bo nie wystawiamy kadłuba, korpus schowany, taki właśnie typowy hull down, to jest właśnie taktyka gry amerykańskimi pojazdami i ten med według fioletowego poradnika VDR-a właśnie do tego się idealnie nadaje. No, tam jeszcze VDR wspominał, że to oczywiście jest poradnik mocno humorystyczny, ale wspominał o tym, że jesteśmy Amerykaninem, więc walczymy nie sami, tylko rękami innych graczy, czyli spotujemy, asystujemy, a damage robimy przy okazji. Tutaj jednak gra jest bardzo mocno na pierwszej linii, po to, żeby damage robić jednak swój. Towarzyszy nam gracz w T54, bardzo ładne dwa strzały w T54, które dwa razy go zgęsiły, także teraz już daleko ten gościu nie odjedzie, ale niestety ten gracz w T54, zwróćcie uwagę, no dość słaby, także wyjeżdża, przyjmuje pestki, działa chyba nie bardzo może opuścić, także strzela gdzieś tam na wiwat, po wieży, dużo tego damage'u nie robi, no ale jednak mimo wszystko jest, co sprawia, że przeciwnicy nie są aż tak bardzo skorzy do wyjazdu na nas, bo gdyby wiedzieli, że to jesteśmy sami, to pewnie już by nas dawno zraszowali. Próba strzału w SU udana, VK się przebija, w plecy nas bije T37, także też ciekawostka, ponieważ T37 Bije nas już od tyłu. No, ma rację tutaj 212 Idiots Light in our team, także zwróćcie uwagę, no pierwszy light zginął bardzo szybko, drugi przed chwilą, jeszcze zostały dwa, a dopuściły do zniszczenia artylerii, mieliśmy trzy, mamy już tylko dwie. T5 bardzo nierozsądny wyjazd, ponieważ zjechał na nas, zraszował, stracił hapeki, czołg zniszczony. Teraz jeszcze T37 próbuje w przelocie tutaj coś strzelać, bardzo ładna gąska, przy okazji tu jeszcze asysta od Su, także naprawdę bardzo ładne rozprawienie się tym przeciwnikiem. Niestety jednak to Su ten T37 przeżył, no ale walczymy dalej. Nagle wyjeżdża nas szósty tier, też bardzo ciekawe, że T3485 walczy, to by jest Pluton, gracze, zobaczcie, 6 szóstych tierów, tylko że dwa szóste tiery to medy, a jeden szósty tier to light, przez to rzuciło ich najgorzej, czyli na dziewiątki. Wyjazd na VK, VK szóstego tieru nie można nam dużo zrobić, także spokojnie odbijamy strzały od niej, spokojnie ją kończymy. Już na liczniku 2,5 tysiąca uszkodzeń, 5 do 6, ta flanka praktycznie zaorana. T37 pan Stachu kończy naszego T54. SP1C wykończył naszego lighta, więc już lightu w ogóle w tej bitwie nie mamy. No i tak naprawdę ciężar tej bitwy spoczywa głównie na barkach Coffeecata. Próba strzału udana w T37, tam jeszcze mamy Su, premiowe siódmy tier, tam jeszcze mamy dalej ISU, także teraz właśnie opuszczanie działa strzału, niestety Su się przebija. W co się przebił, zwróćcie uwagę, udało mu się wbić, no tutaj trafił idealnie w stanowisko KM-u, także ładnie weszło. Przebijanie budynku po to, żeby sobie odsłonić Su. No i teraz ciekawostka, bo zwróćcie uwagę, tych Su na tej mapie premiowych, to jest Pluton, są dwa, coś tutaj jeszcze próbuje w nas strzelać, także ciekawostka, obaj się świecili gdzieś tam na dole przed nami, ale naprawdę gracze ogarniający i wiedzący, że pozycja, którą mają, raczej pozycja, którą mają, jest słabsza, a naprawdę coffeecat stoi w idealnym miejscu dla siebie, także może właśnie grać na świecenie pod samego siebie i przy okazji chowanie kadłuba, także ci gracze coś muszą przedsięwziąć, a coffeecat liczy na to, że nasi się utrzymają po drugiej stronie, tam wciąż dzieli i rządzi ten typ 4. Udaje się teraz trafić Su, bardzo ładny strzał, ale niestety zobaczcie, drugie Su nagle się okazuje być na naszych plecach, także manewr no, udany, ale niestety jego realizacja dość słaba, ponieważ strzelił bardzo szybko i nie trafił, także no, pomysł bardzo fajny, należą się za niego brawa, ale niestety no szkoda, że nie zabrakło trochę siły i zimnej krwi, żeby go ładnie dokończyć. Wyjeżdża nas Ru, Ru wali ze złota, my go przebijamy, on nas też, także teraz jeszcze szybki wyjazd, dokończenie tego Ru, niestety znowu się przebija i nasze hapeki mocno uszczuplone. Na szczęście Arta pomaga z FV-em, tu ten z Su, ten Su na nas wyjeżdża, dużo szczęścia i teraz zobaczcie, drugi raz dużo szczęścia, ponieważ Su gdyby w nas trafiło, to mogłoby nas zabić, bo tylko 350 HP mamy, a on ma alfę 390, także udało się go bardzo szybko skończyć i też promocyjny strzał od artylerii M12.
za raptem skromne 306. Także no tutaj dużo szczęścia, udało się bardzo szybko dwa fragi zrobić. Mamy już przy okazji specjalistę i otwartą, wolną flankę lewą, także praktycznie coffeecat no, w pojedynkę od dłuższego czasu z drobną pomocą z dalekiej, głębokiej trzeciej linii od artylerii ogarnął ten rejon mapy. Niestety nasza druga flanka padła, tam zobaczcie, cały czas typ czwarty żyje. Także tak jak teraz pewnie wiecie, no to są bardzo trudne do przebicia czołgi. Arta kończy ISU, ale wciąż mają przecież Spähpanzer 1C, który teraz kończy naszego AT7 i nagle okazuje się, że dostaliśmy coffeecat plus artyleria Su-101 i FV207 również Arta. Spot. coffeecat pisze, żeby Su grało pod artę, bo przecież tak naprawdę nie bardzo ma szansę zrobić coś typowi, no chyba że na złocie. Lepiej właśnie, żeby spotował i mamy przecież dwie arty, bardzo, jedna mocna, druga bardzo mocna, żeby właśnie grać pod spota. One sobie poradzą z tym typem, który ma wciąż, zobaczcie, 731 HP-ków, próba strzału w bok wieży, zobaczcie, pancerz naprawdę na tej wieży dość mocny, więc szansa na przebicie była średnia, ale właśnie to, o czym mówiłem, czyli bardzo ładny fokus. I tak jak ten typ się trzymał przez 7 minut w tej bitwie, a pewnie przez około 5 na jednej flance, tak teraz jak tylko wyjechał, dostał dwa szybkie strzały i te jego 730 HP rozpłynęło się bardzo szybciutko i nagle bitwa nam się wyrównała, zrobiło się 11 do 11, 3 artylerie plus szpik przeciwko naszemu składowi. Także bitwa już wygląda o wiele lepiej i jest wyświecony Batchat, także to jest chyba nasz nawet spot. Nie wiem, czy tutaj trzeba by zapytać Coffeecata, czy jeździ na optyce, czy jakieś inne zestawienie, ale naprawdę ładnie sobie sam świeci ten patonik. Siódmy frag, arta dobita, nawet nie wiedziała, co ją strzela, bo widać było, że się na chwilę zatrzymała, cofnęła, potem zaczęła uciekać do przodu, no ale to już było za wolno, ponieważ jak widzicie ten paton ładuje 6,8 sekundy. Jednego fragu brakuje do Radleya Waltersa, a gdyby się udało całą trójkę skompletować, czyli Lighta plus dwie arty, będzie medal Pula, także teraz tylko trzymać kciuki, ale chyba coffeecat niezainteresowany wyjazdem tam pod tego lajcika, kończy go arta, więc już pula nie będzie, ale wciąż szansa na 9 fragów, tylko teraz znaleźć artylerię, jedną i drugą, M12 oraz M53, jest M53, także pierwszy strzał bardzo ładnie wchodzi, arta zanim da radę uciec, teraz jakoś w ogóle chyba nas widzi w tym momencie, jeszcze szybki strzał, dokończenie, przekroczone 4,5 tysiąca punktów uszkodzeń i ósmy frag, czyli Radley Walter zrobiony, bardzo ładnie się udało praktycznie jedną flankę utrzymać przeciwko większym siłom wroga. Teraz tylko jeszcze granie jest, arta strzeliła w nas, nas sama zaświeciła. Pierwszy strzał niestety wchodzi gdzieś tam chyba, raczej przez gąsienicę, bez damage'u i arta dobija artylerię. Mamy 8 fragów i przechodzimy do podsumowania.
No jak widzieliście w tej bitwie,
Można było wyciągnąć sporo wniosków, przede wszystkim o możliwościach ofensywnych tego pojazdu. Ciekaw jestem Coffeecata, jakie wozi moduły na nim, ale też przy bardzo ważnych czołgach premium są ich zarobki, dlatego też po kolei wszystkie te rzeczy omówimy. Udało się zrobić odznakę mistrzowską asa pancernego, wydaje mi się po raz pierwszy, ponieważ na stronie Quickie Baby'ego jest tak, że jeśli się asa wbije po raz drugi, to wtedy on się nie pokazuje, także pierwsza masterka. Do tego Radley Walters, duży kaliber i specjalista. Do tego, jak sam tutaj w tytule pisze, let's kill the Uniscam, czyli no tutaj było widać, że przeciwnicy chyba bardzo chcieli dobić tego Pattona, ale okazało się, że zawsze trochę im brakowało. Wyjeżdżali bardzo nierozsądnie, szczególnie bardzo nierozsądne było zachowanie tego T54, przecież był top tierem, wyjechał pod dwa czołgi, chciał chyba dobić naszą T54, no ale przypłacił to własnym czołgiem i tak naprawdę bardzo nie pograł. No ale też udało się go wcześniej ładnie uklepać. Potem była przecież, było to SU, było to RU, była artyleria, także naprawdę dużo, dużo czołgów, które chciały nam zrobić kuku i coś tam robiły, ale udało się ich nawałnicę powstrzymać i gdzieś tam na ogryzku do końca bitwy dojechać. 4586 punktów uszkodzeń, 8 fragów i naprawdę rewelacyjnie wysoki exp, ponieważ udało się zrobić aż 1801 tego expa. Fantastycznie wysoki, naprawdę nie wiem, czy to takie wyniki się ogólnie kręci na tym Pattonie, czy to jakiś taki ewenement, ale naprawdę wynik rewelacyjny. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli nasze lighty, T37 nic, artyleria, która została zabita jako pierwsza, też nic, drugi light bardzo niewiele, nasz IS-8, czyli aktualna T10 też bardzo niewiele, top tier, dziewiątka naprawdę słabiutko, ale tutaj AT dość długo przecież walczyło z tym typem czwartym oraz jeszcze innymi przeciwnikami, także udało się. Su ładnie, asysty aż 1115, także jego zasługą było to, że sporo też zaświecił. No i zobaczcie tutaj właśnie wyniki końcowe tego typa, 2,5 tysiąca uszkodzeń, ale też bardzo ładną bitwę zagrał ten SP1C, <clears throat> ponieważ on uklepał 2165 punktów uszkodzeń. Nie, przepraszam, to było RU, pardon, to jest Spähpanzer RU 2165 i tak samo Spähpanzer SP1C 2137. Także zobaczcie, dwa lighty poradziły sobie bardzo, bardzo dobrze. Ich arta słabiutko, przecież tak dobra arta, 6 strzałów, żadnego trafienia, 0 damage'u. No tutaj niestety T3485 w losowaniu, które nie było dla niej przeznaczone, słabiutko.
Premiowe są również 0 damage'u, no jak to widać. No i ten właśnie bohater, który starał się nam pomóc, ten gracz no, z WN-ką niską, dwa strzały celne oddał, także jakiś tam wkład w bitwę miał i w pomoc w utrzymaniu tej flanki. Podsumowanie: 25 strzał, 23 trafienia, 22 penetracje. Z dystansu 300 plus wyszło 1145, 9 strzałów przyjętych, 3 odbicia, także zablokowane przez pancerz potencjalnie 1505 uszkodzeń, punktów uszkodzeń, 10 wrogów uszkodzonych, 8 zniszczonych i zobaczcie, asysta po spocie jest 896, po detraku 352. No i oczywiście rzecz bardzo ważna, czyli zarobki na czołgu premium ponad 148 tysięcy. Po odjęciu kosztów amunicji, zobaczcie, naprawa niewiele kosztuje. Amunicja, tutaj było tylko amunicja zwykła, apeków wyszło naprawdę bardzo, bardzo tanio, a jeszcze jakiś bonus chyba wpadł pewnie z twierdzy. Wyszedł coffeecat na czysto ponad 208 tysięcy, także naprawdę bardzo, bardzo ładny zarobek, no ale mimo wszystko, gdyby nawet liczyć tutaj na sucho, to by tutaj była kwota rzędu 133 tysięcy z ogonkiem. Także naprawdę można się wzbogacić grając Pattonkiem i robiąc taką bitwę. Exp 1801 bazowy, do tego jeszcze był bonus za pierwsze zwycięstwo danego dnia, plus jeszcze bonus za jakiś inny, który nam jeszcze bardziej pomnożył ten łączny wynik, plus jeszcze bonus za pojazd premium, także sumarycznie expa wyszło 8376. Naprawdę ładny wyniczek, załoganci się cieszą. Ja ten pojazd w garażu mam, ale niestety nie gram nim, ponieważ nie mam do niego załogi. Muszę jakoś zacząć działać w temacie załóg amerykańskich, ponieważ mam plany wobec robienia nowej linii amerykańskiej i fajnie by też było ewentualnie tym Pattonkiem pograć. Także moi drodzy, to tyle. Jak Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem lecę do następnego. Cześć!